Cześć, jestem Patryk i zapraszam Cię na okrążenie na torze Zandvoort w Holandii. Wyjeżdżamy na prostą startową, trzymając się blisko bandy po zewnętrznej stronie toru, aby nabrać jak największej prędkości wyjściowej. Rozpoczynamy nasze okrążenie. Dojeżdżamy do pierwszego zakrętu. Hamujemy mniej więcej wtedy, kiedy zaczyna się padający cień na tor. I teraz progresywnie schodzimy z hamulca. Redukcja do trzeciego biegu. I trzymamy się dosyć wąsko tutaj blisko prawej strony toru. Staramy się jak najwcześniej wyprostować naszą oś. Teraz rozpędzamy się do zakrętu numer 2 oraz 3 i na wejściu w trójkę nie najeżdżamy na wejściu na wewnętrzną tarkę. I teraz na wejście w czwórkę możemy obrać dwie linie, albo dosyć wąsko, bądź szeroko w środkowej fazie zakrętu, korzystając z pochyłu, dzięki czemu możemy zacząć wyjście bardziej z górki i spowoduje to o wiele większą prędkość wyjściową. Teraz przejeżdżamy przez szybkie łuki pokonywane na pełnym gazie. Dojeżdżamy do zakrętu numer 8. Staramy się skorzystać maksymalnie z całej szerokości na wejściu. Leciutko przyhamowujemy, redukcja do siódmego biegu i staramy się jak najwcześniej wcisnąć gaz w podłogę, chociaż uważamy tutaj na wyjściu, żeby nie wyjechać za szeroko. I teraz dojeżdżamy do zakrętu numer 9, redukcja do szóstego biegu. Wychodzimy na tarkę po zewnętrznej stronie toru, chociaż nie za mocno, gdyż musimy od razu przyhamowywać do zakrętu numer 10. Najeżdżamy na wierzchołek zakrętu i wychodzimy mniej więcej środkiem, dzięki czemu możemy o wiele szybciej odbić do prawej strony toru. I teraz zaczynamy zakręt numer 11. Bardzo długi zakręt, dopiero w tym momencie najeżdżamy na wierzchołek tego zakrętu. Wyjeżdżamy szeroko na wyjściu, włączamy system DRS jak najwcześniej, jak to jest możliwe. Dojeżdżamy do szykany, hamujemy tuż przed tym, jak zaczyna się tarka po lewej stronie toru. Teraz na wejściu w szykanę najeżdżamy ostro na krawężnik, podbija nasz bolid i na wejściu w ten drugi zakręt wypychamy naszą przednią oś w środkowej fazie, ponieważ skupiamy się na drugim apexie, staramy się jak najwcześniej wcisnąć gaz w podłogę, walczymy z trakcją na wyjściu i dojeżdżamy do przedostatniego zakrętu. Korzystamy z całej szerokości toru na wejściu, dzięki czemu z lepszego kąta zaczynamy przedostatni zakręt na wejściu. Nie najeżdżamy na tarkę na wewnętrznej stronie. Staramy się zmaksymalizować nasze wyjście, korzystając z całej szerokości toru. I teraz od razu zjeżdżamy do prawej strony, dzięki czemu będziemy minimalizować dystans, który mamy do pokonania. Wychodzimy na prostą startową, włączamy system DRS i tak wygląda okrążenie na torze Zandvoort w Holandii.
That last lap was a 1 minute 8.2.
Dzięki za obejrzenie materiału, zostaw łapkę w górę, zasubskrybuj i widzimy się w następnym filmiku.